Włączamy program Adobe Photoshop CS5. Podczas tego filmu postaram się Państwu pokazać kilka sposobów na to, jak uzyskać zdjęcie czarno-białe, ponieważ istnieje wiele sposobów. Który jest lepszy, najlepszy, to już zostawiam decyzję Państwu i ocenę. Natomiast bardzo chciałbym pokazać kilka sposobów, jakimi możemy w Photoshopie uzyskać obraz czarno-biały. Otworzę sobie obrazek. Myślę, że ten będzie odpowiedni. Otworzę go w Photoshopie. Przyciskam przycisk F, żeby mieć w pełnym ekranie obrazek. Sposób pierwszy, najprostszy, to jest wciśnięcie skrótu klawiaturowego Shift Ctrl U. Zamienia po prostu kolory na czarno-biały. Jest to funkcja Desaturate, którą możemy znaleźć w menu Image, Adjustments, Desaturate. Skrót klawiaturowy również widzicie. Kolejny sposób, cofnąłem, wcisnąłem Command Z, pracuję w środowisku macOS, więc troszeczkę inne są skróty klawiaturowe. Kolejny sposób na to, żeby uzyskać obraz czarno-biały, to jest zamiana obrazka na skalę szarości. Image, Adjustments, o przepraszam, Mode, Grayscale. Klikam Discard, mam obraz zamieniony. W kanałach widzimy, że pojawił się nam kanał Gray, czyli odcienie szarości. Będąc w trybie grayscali, widzimy, że niektóre filtry nie są aktywne, w szczególności Vanishing Point, tak jak widać, Lens Flare. Te, które na jasny siwy są podświetlone, to są nieaktywne filtry. Jeżeli byśmy chcieli z nich skorzystać, to musielibyśmy przejść z powrotem do trybu RGB lub CMYK. To, co jeszcze nie działa, jak widzicie, Autocolor, Crop, Reveal All, wszystkie te, które są na jaśniejszy szary.
No niestety te funkcje nie będą nam działały w grayscali. Niemniej jednak to, co będzie działało, to na przykład krzywe tonalne i dzięki nim możemy sobie ten nasz obraz zdecydowanie zmienić. Widzimy, że mamy dosyć duży wpływ tutaj na te odcienie. Wrócę z powrotem do naszego obrazka, tak jak został on otwarty, czyli w kolorze RGB. Kolejny sposób to będzie wybranie warstwy dopasowania o nazwie Black and White. Dzięki temu mamy możliwość w dopasowaniach dokonać zmian bezpośrednio wpływając na odcienie czerwienie, żółcie, zielenie, cyjany, niebieskości, magenty. Tym samym wpływania na ten nasz obrazek czarno-biały w taki lub inny sposób. Mamy tutaj do dyspozycji jeszcze taki przycisk z łapką i wtedy mamy możliwość bezpośrednio na danym obiekcie dokonywać zmian. Teraz widać. To był kolejny sposób. Ten sposób jest o tyle wygodny, że jest on niedestruktywny, nie niszczy nam obrazka. Po prostu na kolejnej warstwie dopasowania mamy czarno-białą warstwę. No i oczywiście dzięki temu mamy możliwość dostosowania tego obrazka do naszych potrzeb, odkrywając chociażby fragmenty, które znajdują się pod spodem warstwy czarno-białej. Kolejny sposób to jest dodanie warstwy dopasowania Channel Mixer.
Jedyna rzecz, którą tu musimy zrobić, to wcisnąć przycisk monochrom i pamiętać, aby wartości nie przekroczyły 100%. No to najkorzystniejsze ustawienia, jeżeli nie będziemy przekraczali 100%. I tak jak widać, też mamy możliwość wpływania na ten nasz obraz czarno-biały. Oczywiście też jest to sposób niedestruktywny. Nie niszczymy naszego obrazka. Kolejny sposób, który chciałbym Wam pokazać, to jest wybranie warstwy dopasowania o nazwie Gradient Map. Wybranie Gradient Map uruchomi nam w dopasowaniach możliwość wybrania rodzaju gradientu. I jest to tyle ciekawe, że w przypadku gradientu od czarnego do białego, jak widzimy, mamy bardzo fajny czarno-biały obrazek. Natomiast jeżeli wybierzemy inny kolor, da nam to bardzo ciekawe efekty, które możemy wykorzystać w grafikach. Niektóre z nich są dosyć popularne. Można je zaobserwować na różnego rodzaju okładkach do CD chociażby. Tak więc poznaliście Państwo 5 sposobów na to, żeby zamienić obrazek kolorowy w obrazek czarno-biały. Która metoda jest dla Was najlepsza? Należy samodzielnie popracować nad tym, przemyśleć, zobaczyć, jakie różnice są w przypadku jednej metody, a w przypadku innych.